Witam bardzo. Chciałem wam przedstawić gry, które sobie zamówiłem na Allegro. Sobie tak. Tak zamówiłem na Allegro sobie. Oto to są te tytuły. Wipeout, International Superstar Soccer Pro. Zamówiłem. A sobie to zostawię. Wipeout sobie szukałem w premierówce, mam w końcu premierówkę. To potem naklejkę z serwę. Rok wydania 1995. Na jedynki nigdy jeszcze nie grałem. Tą grę tak wynosiło mi 130 zł w tą grę. Ja już więcej taka może kosztować już 160 zł, a mi się udało wyrwać premierówki. Mogą od 108 zł kosztować Platinum w mniejszych cenach. Mi się udało się wyrwać za 106 zł. Zobaczymy stan płytki. Troszkę jest rys w bardzo dobrym stanie. Ten gość tak sprzedawał w niższych cenach. A on mi się wyrwać. Tak, tak jest. Takie coś są. Jeszcze nigdy nie grałem w tej gry. Oto ta gra ląduje do kolekcji. Następną grą to jest to International Super Soccer Pro. Też za tą grę też dałem tak 65 zł. Tylko w Platinum mi się trafiło se. Trudno. Tak wolałem to mieć Platinum. Jeszcze taką ulotkę dostałem do tej gry. W ogóle, jak to tutaj jest w tym zestawie, troszkę jest droższy ten tytuł, ale tak, mi się za tych rozsądnych cenach mi się udało to trafić w bardzo dobrym stanie. Jak będę miał jakąś grę Colina, jedynkę, dwójkę, z który z tych Platinum będę miał.
To sobie podmienię na coś. A to tak akurat. Płyta tak w idealnym stanie. Za 5 zł za tą grę dałem. Też Platinum może 8 zł kosztować. Jak premierówka. I zaraz 5 zł udało się wyrwać. Takim czymś. I do tej gry mi braknie coś, czego będzie mi brakowało. Akurat to będę miał do kompletowania. Tak, też będę starał się testować tą grę. International Superstar Soccer Pro 98 będę starał się w tym roku zdobyć. Oto te gry. Jeszcze tak w gratisie dostałem gumę Turbo. Dostałem gumę. W gratisie też dostałem gumę akurat. Też dostałem gumę. Za ten zestaw mi wynosiło 195 zł. Niedużo dla mnie. Za to. To tak piłkę nożną też tak fajnie się gra. To są najlepszy ten tytuł. Polecam ten tytuł do grania. Nawet w Wipeouta nigdy nie grałem. Czy polecam ten tytuł, czy nie? Potem, kiedy zrobię wam tego gameplaya z Wipeouta. O tym. Do zobaczenia w następnym odcinku.